Rozgrzewkę poprowadzę dzisiaj na bazie ćwiczeń baletowych. Będzie to inspiracja, więc nie doszukujcie się wielu technicznych niuansów. Niemniej spróbujemy wyciągnąć właśnie z lekcji tańca klasycznego, z lekcji baletowej kilka elementów, pewne podstawy, które pomogą nam przygotować ręce i nogi i stopy przede wszystkim do dzisiejszej choreografii. Zaczniemy od prostego plie. Będziemy ustawiać z pozycji równoległej, czyli z pozycji ustawionych stóp na szerokość kolan i bioder. Pamiętajcie, wszystkie stawy w jednej linii. Pozycję en dehors, czyli podkręconą, a właściwie pięty razem ze sobą, a palce na zewnątrz, odkręconą na zewnątrz. Czyli z pozycji neutralnej zaczniemy od tego, że przez nacisk na podłogę będziemy chcieli uzyskać taką ala pierwszą pozycję. Przede wszystkim różnicą jest to, że nie stoimy, więc kolana teraz nie będą sklejone, tylko kolana zostawiamy otwarte i z powrotem pięty wracają na swoje miejsce. Jeszcze raz do siebie, starajcie się naciskać stopami na podłogę i na zewnątrz. Zwróćcie uwagę, żeby ten ruch to był rzeczywiście powrót do pozycji równoległej, do pozycji paralel, a nie odkręcenie pięt jeszcze dalej, żeby w efekcie zrobiła się taka pozycja, w której palce ciągną do środka i nogi są zakręcone. Tego nie chcę. Więc z pozycji zero, tak ją nazwijmy, wkręcam pięty i przez nacisk wracam do pozycji zero. Wkręcam i otwieram. To będziemy robić cztery razy. Za czwartym zatrzymuję. Teraz staram się popchnąć jedną nogę i wrócić. Popchnąć drugą nogę i wrócić. Czyli stopa, która została na podłodze, po wypchnięciu, wyprostowaniu kolana, zostaje w swoim kształcie. Uzyskujemy w ten sposób pozycję flex, czyli zadartą stopę. Hmm? Wyobraźcie sobie, że jest przed Wami coś ciężkiego, co chcecie wypchnąć stopą. Wypchnąć w dal. Jeśli uda się zrobić to aż do pełnego wyprostu kolan, to bardzo dobrze. Jeżeli noga zostanie lekko ugięta, nic się nie dzieje. Ten opór jest dla nas ważny. W ten sposób będziemy pracować. Następnie będę wyciągać obie nogi i znowu staram się przyciągnąć. To jest nieco trudniejsze.
Wymaga też mocnej aktywizacji brzucha. Otwieramy pięty i przez wklejenie stóp, wklejenie stóp, wklejenie, wklejenie będziemy rozluźniać nieco uda, które poczujecie. I staramy się też uruchomić boczki, łagodnie falować z prawej na lewą korpusem. Następnie będziemy podnosić piętę do pół palca i unosić obciągnięty palec. Tempo tego ćwiczenia będzie dosyć spokojne, więc zwróćcie uwagę na dokładność. Z pozycji pierwszej otworzymy sobie jeszcze ręce do boku i zakończymy kontrakcją, czyli naciąganiem pleców, cofaniem żeber w tył, zaokrąglaniem kręgosłupa, broda zbliża się do klatki, ręce do siebie i otwieramy. I wdech. Będę pokazywać kolejność i ilość już w trakcie wykonywania ćwiczenia, więc spróbujmy zrobić to z muzyką. Wysuńcie miednicę na krawędź krzesła, wyciągnijcie się w górę, czubek głowy do sufitu, stopy w pozycji równoległej. Wdech nosem, wydech ustami, stopy do środka, dociśnij, upewnij się, że kolana zostały na swoim miejscu i otwórz drugi raz. Dociśnij i otwórz. Trzeci raz. Do środka i otwórz. Pilnuj pleców, żeby się nie garbić. Zatrzymaj, urośnij, wyciągnij się w górę. Wypychamy coś ciężkiego do przodu i wróć. Nogi na przemian. Postaraj się utrzymać stopę zadartą. Wróć. Obie. Ruch dwoma stopami jest dosyć trudny. Może się Wam nie udać wyprostować kolan. Ja też, jak widzicie, nie forsuję się przesadnie. Mhm. Otwórz pięty, urośnij i rozluźnij. Przenoszę ciężar ciała delikatnie z jednego pośladka na drugi.
Ostatni. Wróć do pionu. Półpalec. Dociśnij. Wróć. Postarajcie się, żeby ten ruch był płynny, żeby kontrolować napięcie. Teraz unoszę z półpalca stopę. Wklejam. Góra. Wklejam. Góra. Wklejam. Góra. Wklejam. Zaokrąglamy. Wdech i naciągnij plecy. I wróć. I naciągnij plecy. I wróć. Urośnij jeszcze dwa razy. Naciągnij plecy. Postaraj się zrobić przyjemną skorupkę ze swoich pleców. I czwarty raz. I wróć. Wydech. Rozluźnij ręce wzdłuż korpusu. Rozpoczniemy teraz od stóp, ale do pracy stóp dołożymy sobie też pracę rąk. Będziemy wychodzić od czterech ustawień pozycji przygotowawczej na dole. Okrągła pozycja, czasem nazywana taką dla dzieci pozycją pod brzuszkiem. My siedzimy, więc macie z przodu kolana, które mogą Wam trochę przeszkadzać, żeby przykleić ręce bliżej korpusu, więc zostawcie je po prostu tuż nad kolanami. To będzie ta pozycja przygotowawcza. Pierwsza, czyli po prostu unoszę ten kształt, cały ten duży koszyk do góry, naprzeciwko przepony mam trzeci palec, paluszki idą do siebie. Druga, rozciągam niewidoczną niteczkę na zewnątrz i przytulam drzewo o bardzo szerokim pniu. Pilnuję więc, żeby ręce nie były kanciaste, żeby dłonie nie wisiały i żeby nie poszły za daleko poza to sto osiemdziesiąt stopni, które jest tutaj dla nas maksymalnym teraz otwarciem rąk, żeby były w linii barków. I trzecia pozycja, czyli zakreślam balonik nad czołem. Ona nie powinna być za osią kręgosłupa, za głową, ale tak jak daszek nad czołem, żebym w każdej chwili mogła zobaczyć wnętrze dłoni, kiedy podniosę wzrok. Spróbujmy jeszcze raz je powtórzyć, czyli mam pozycję przygotowawczą, mam pozycję pierwszą, drugą i trzecią i ewentualne warianty między łączeniem innej pozycji dla prawej ręki i innej dla lewej ręki. Czyli mogę zostawić jedną rękę w pierwszej, a drugą odprowadzić do boku i odwrotnie.
To samo jeśli chodzi o pozycję trzecią. To samo jeśli chodzi o pozostawienie rękę w górze, a otwarcie drugiej do boku. Rozluźnij. I teraz pokażę jeszcze kilka ustawień dla stóp i dopiero z muzyką będziemy starali się to łączyć. Czyli wyprowadzanie stopy przez podłogę battement tendu. Chcemy wydłużyć jak najmocniej nogę, prowadząc stopę cały czas po podłodze i ona stopniowo się odrywa, czyli pięta, śródstopie i palec. Czuję, jak moje podbicie się naciąga, wysklepiam łuk stopy i tą samą drogą, raczej w taki sam sposób wracam, czyli wszystko po kolei od czubka palca się wkleja. Palec i na końcu pięta. Wyobrażamy sobie, że mamy bardzo dużo drobnego konfetti, które chcemy zebrać stopą. Dobrze? Więc to będzie battement. Jedną nogą, drugą. Teraz ćwiczymy ze złączonymi nogami, ze złączonymi kolanami. Mhm. Następnie będziemy unosić nogę w górę, czyli wyprowadzam ją, podnoszę, odstawiam i zbieram. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery. I to samo będzie robiła druga noga. Mhm. Wyprowadzam na czubek palca, podnoszę, odstawiam i zbieram. I znowu, jeżeli będziecie w stanie wyprowadzić nogę i wyprostować kolano, to super, ale jeżeli nie, to starajcie się po prostu ją wydłużyć. Kolano dojdzie do takiego etapu, do którego będzie w stanie, ale kiedy podnoszę potem nogę, to głównie myślę o tym, że ona powinna się wyprostować. Czyli podniesienie stopy jest już możliwością, żeby bardzo mocno naprężyć całą nogę, postarać się ją jeszcze odrobinę podnieść i rzeczywiście, żeby to kolano się moc, mocno wciągnęło. Mhm. Dobrze. I następnie będziemy jeszcze robić takie malutkie pique punkciki na podłodze. Przód, skos, znowu przód i wróć. Przód, skos, przód i wróć. Przód, skos, przód i wróć. Przód, skos, przód i wróć. One powinny być ostre, od punktu do punktu, bardzo precyzyjny ruch, bez takiego poczucia, że mm, może raz odstawiacie nogę bardzo daleko, a raz bardzo bliziutko. Staramy się, żeby był to w miarę symetryczny ruch na jedną i na drugą stronę. No i teraz połączmy ręce z nogami. Na początku przeprowadzam z pozycji przygotowawczej, w której będziemy zaczynać, ręce do pozycji pierwszej. I wysuwam. To jest battement tendu. Wysuwam.
Wysuwam, czyli wysuwam stopy. Drugie cztery razy w drugiej pozycji. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Teraz będziemy unosić nogi. Będę przeprowadzać ręce do pozycji trzeciej nad czołem. Raz, dwa, trzy i cztery. Drugi raz ta sama noga. Taka zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz będziemy robić punkciki. I uwaga, jak robię w jedną stronę, to otwieram też pozycję dla rąk. Raz, dwa, trzy i wróć. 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 Wydech, odprowadź ręce. Mhm. Spróbujmy powtórzyć. Przygotowawcza, kolana sklejone, stopy ze sobą. Do pierwszej. Wyprowadzam battement cztery razy, pierwsza pozycja. Cztery razy to samo, ale pozycja druga. Hmm. Następnie pozycja trzecia z podnoszeniem nóg w powietrze. Pamiętajcie, że najpierw robiliśmy na zmianę, a teraz jest dwa razy ta sama noga. Mhm. Już pokazuję skrótowo. I teraz będziemy odprowadzać jedną rękę do drugiej pozycji, zostawiając pierwszą dalej nad głową. Czyli mam raz i dwa i trzy i wróć. I raz i dwa i trzy i wróć. I raz i dwa i trzy i wróć. I raz i dwa i trzy i wróć. Hmm? Spróbujmy zrobić to z muzyką. Zwróćcie uwagę, że początek będzie spokojniejszy. Potem już musimy starać się skoordynować nogi z pracą rąk. Wdech i wysuń, wróć. Skupcie się na zbieraniu konfetti z podłogi palcami. Trzeci raz, czwarty, ręce do boku. I wysuń, wróć. Wysuń i wróć. Trzeci raz. Wysuń i wróć. Uwaga. I raz, dwa, trzy. Drugi raz ta sama noga.
Dobrze. I raz punkciki, otwieram jedną i wracam. Punkciki. Wracam trzeci raz. Na zmianę. Ok, wdech. Rozluźnij.